Witajcie w kolejnym odcinku DSJ 4. Po 10 konkursach prowadzi Kamil, drugi zniszczoł, trzeci Kos, czwarty Her, piąty Deschwanden, szósty Preutz, siódmy Kraft, ósmy Lindvik, dziewiąty Insam, dziesiąty Wellinger, 11. Ryoyu. Więc zostawcie suba z dzwoneczkiem. Chcę, żeby było 400 subów. Zostawcie łapeczkę w górę, jak wam się podoba. Możecie wysłać donate'a, link w opisie i koło 18 wjeżdża Dying Light. Więc przechodzimy do Lillehammer 110, 90 metrów punkt K. No i do odrobienia za 1 metr mamy 2 punkty. No i zaczynamy. Mamy taki bardziej boczny, ale bardziej w dupę. No i Ryoyu. No i Ryoyu koło 88 i Andreas Wellinger. No dobry skok Wellingera. 87 i Alex Insam. Ajajaj. Trochę nam zateleportało, dopiero trzeci. I Lindvik. Ajajaj. No nie ma wiatru, żeby tu poskakać. Trudno. I Stefan Kraft. O Jezu. Tragedia. Trudno. Domen Prevc. No, to już troszkę lepszy skok Prevca. 89. No i Gregor Deschwanden. No. Deschwanden 92. O, dużo lepszy skok. I Jan Herl. Ojeju, ale to zepsułem. 84. No i pierwsza trójka, Lovro Kos. Już tak w dupę jest. Centralnie. O. 85. No i Olek. Olek dobry skok. 90. No i został Kamil.
No i słabiutko Kamil. Dopiero ostatni. No i tu już ma ile? No do tej jeszcze, ale ma tu tylko pół punkta stracił w sumie do tych. No trudno, mam nadzieję, ja jeszcze jeden prawie w dupę. No dobra, trochę spada, to tyle dobrze. No i drugi skok troszkę lepszy, 90. No te osiemnastki. I 90 metrów potrzebuje Insam, żeby prowadzić. I będzie prowadził. A jednak nie, no niestety gleba. No i kos, a tak on potrzebował 90 na ustał, to wtedy nie prowadził. Ajaj, i kos też nie daje rady. I Kamil się pnie w górę. Jan Herr, albo mamy prawie 1-3 w dupę, no to się nie ma co dziwić. I Jan Herr również nie daje rady. No i Kraft. Co ten wiatr już nie idzie skakać? Dopiero czwarty. I Lindvik. No 1-2 w dupę tylko jest, no bez przesady. No i Lindvik już musi prowadzić. 89. I Kobayashi. Troszkę się Kamil dźwignął. I Ryoyu będzie prowadził. I została czwórka. Wellinger. No trochę wiatr ucichł. I Wellinger dopiero drugi. Za Kobayashim. I Domen Prevc. Czy Domen będzie na podium, czy Ryoyu? O, chyba Ryoyu, tak jest. Ten dopiero czwarty. Jeszcze przed Kamilem. O kurde, dobra, to dużo, no. No i zniszczą.
No dobry kok Zniszczoła. Podobny jak w pierwszym. Będzie na podium Olek. No i Deschwanden. O Jezu, tragedia Deschwanden. Dopiero szósty. No, więc wygrał Kamil. Przepraszam, Zniszczoł. Drugi Kamil, trzeci Kos, czwarty Deschwanden, piąty Herr, Lindvik, Kobayashi, Preut, Wellinger, Kraft oraz Insam. Więc jeszcze raz zostawcie subika, łapeczkę. Ja się z wami żegnam. Do jutra, cześć.